Emilia była pod presją z każdej strony. Jak mogła, jako supermodelka, być w związku z otyłym mężczyzną, który nie pasował do standardów? Stała ekspozycja i nieustępliwa pogoń fotografów były bezlitosne. Emilia podjęła decyzję o rozstaniu ze swoim chłopakiem. Nie mogła jednak przewidzieć, że po dwóch latach dojdzie do spotkania i niespodzianki, która ją czekała. Witajcie na kanale. Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. W spokojnym zakątku dzielnicy mieszkalnej rodzina Pawła kończyła rozpakowywanie ostatnich rzeczy, tym samym dopełniając przeprowadzki do nowego domu. Dzielnica, prawdziwa oaza spokoju pośród nieustannego zgiełku miasta, emanowała atmosferą, która zdawała się uciekać przed frenetycznym rytmem świata na zewnątrz. Mieszkańcy, dzięki świadomym staraniom, pielęgnowali płomień przyjaźni i serdeczności, traktując się nie tylko jak sąsiedzi, ale jak ciepłe przedłużenie własnych rodzin. Nie było rzadkością widzieć jedność wśród nich, jedność manifestującą się przez wspólne spotkania, świętowanie oraz prawdziwą, wzajemną troskę, która zapuściła korzenie przez lata. Spokój, który charakteryzował tę szczególną ulicę, dawał dzieciom swobodę odkrywania swoich pomysłów i przygód. W większość słonecznych dni dziecięcy śmiech towarzyszył odgłosowi odbijającej się piłki na asfalcie, podczas gdy mali rowerzyści przemierzali łagodne zakręty ulicy, tworząc scenę przypominającą prostsze i bardziej beztroskie czasy. Rodzina Pawła miała rozpocząć nowy rozdział życia w tej spokojnej dzielnicy, nabywając stary, lecz urokliwy dom. W dniu przeprowadzki, gdy z ciężarówki starannie wyładowywano pudełka, sieć sąsiadów już zaczynała wyciągać swoje ciepłe ramiona gościnności. Kilku mieszkańców natychmiast pojawiło się, przedstawiając się z szczerymi uśmiechami i wyciągniętymi dłońmi. Było to nie tylko formalnością, lecz autentycznym gestem powitania. Wśród rodzin, które się pojawiły, była urocza rodzina Emilii. W wieku siedmiu lat, równolatka Pawła, Emilia promieniowała dziecięcą ciekawością i zaraźliwą radością. Dwoje dzieci, początkowo owiniętych w nieśmiałość, chowało się za ochronnymi sylwetkami rodziców, ale wrodzona ruchliwość dzieciństwa nie trwała długo w ukryciu. W mgnieniu oka Paweł i Emilia byli już obok siebie, biegając z nieposkromioną radością, którą mogą mieć tylko dzieci. Paweł i Emilia biegali razem, szkicując pierwsze szkice tej historii, która miała jeszcze rozwinąć wiele ekscytujących rozdziałów. Z biegiem lat nasiona przyjaźni między dwójką dzieci wyrosły na solidną i nierozerwalną więź. Nawet gdy okres dojrzewania przynosił obietnice zmian i nowych relacji, Paweł i Emilia pozostawali połączeni. Często można ich było spotkać na ulicach dzielnicy, gdzie ich śmiech i wspólne zabawy rozbrzmiewały między domami. Choć nowi znajomi wkraczali do ich życia, relacja między nimi pozostawała niezmienna. Gdy adolescencja rozkwitała, w sercu Pawła zaczęło się rodzić nowe i skomplikowane uczucie. Gdy Emilia dzieliła się swoimi przelotnymi zauroczeniami i miłosnymi rozczarowaniami, Paweł znalazł się na emocjonalnym rozdrożu.
Każdy jej śmiech, każda wspólna historia były potwierdzeniem tego, co zaczynał rozumieć. To, co uważał za zwykłą przyjaźń, przemieniało się w coś głębszego, coś, czego sam ledwo był w stanie pojąć. Wewnętrzna walka, którą przechodził, była męcząca. Walczył między pragnieniem zachowania nienaruszonej przyjaźni a pulsującą prawdą swoich uczuć. Czasami, słuchając jak Emilia opowiada o złamanym sercu czy ulotnych zauroczeniach, czuł, jak zapada się w cichą melancholię, wiedząc, że skrywa nieodwzajemnioną miłość. Paweł osiągnął kres swojej cierpliwości, gdy po raz kolejny zobaczył Emilię cierpiącą z powodu nieudanej relacji. Emilia, mam dość pocieszania cię za każdym razem, gdy jakiś głupi facet cię rani. Byłem przy tobie niezliczoną ilość razy, gotowy traktować cię z miłością i szacunkiem, na które zasługujesz, a ty nigdy nie widziałaś we mnie nikogo więcej niż niezawodnego przyjaciela. Zaskoczona jego słowami, Emilia spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Paweł, nigdy nie wiedziałam, wyszeptała, a jej głos był pełen zaskoczenia i emocji. Przez długi czas też ukrywałam swoje uczucia, bo nie chciałam zniszczyć naszej wieloletniej przyjaźni. Tej nocy prawda wyszła na jaw. Namiętność, którą oboje tłumili ze strachu przed utratą tego, co mieli, okazała się wzajemna, połączenie, które wykraczało poza granice przyjaźni. Pod gwiaździstym niebem dwoje przyjaciół stało się kimś więcej. Tajemnice wreszcie zostały ujawnione, uczucia wyznane, a ich relacja weszła w nową fazę. W miarę jak ich związek się rozwijał, Emilia zaczęła zdobywać uznanie w świecie mody. Pewnego dnia, spacerując po tętniącym życiem centrum handlowym, zauważyła otwarcie nowego sklepu znanej marki odzieżowej. Zaintrygowana podeszła bliżej, kiedy pracownik wydarzenia zwrócił się do niej. Proszę pani, modele wchodzą drugim wejściem. Jest pani spóźniona. Zmieszanie wymalowało się na twarzy Emilii, gdy zdała sobie sprawę, że została wzięta za modelkę. Przepraszam, ale chyba się pan pomylił. Nie jestem modelką. Mężczyzna zmierzył ją wzrokiem z oceniającym zainteresowaniem. A powinna pani być. Powiedział z uśmiechem. Jeśli kiedykolwiek chciałaby pani spróbować, proszę zadzwonić, dodał, wręczając jej lśniący wizytownik. Ten niespodziewany moment otworzył drzwi do świata, o którym Emilia wcześniej nie marzyła. Jej naturalna uroda zawsze przyciągała spojrzenia, ale nigdy nie postrzegała siebie jako osoby pasującej do stereotypu modelki. Kilka dni później, zaintrygowana, Emilia wybrała się na spotkanie z agentem. Szybko okazało się, że ma przed sobą szansę na karierę w modelingu. Zaczęła od sesji zdjęciowych, które stały się jej przepustką do świata mody. Wkrótce podróże, pokazy mody i współpracę z renomowanymi markami stały się częścią jej codzienności. Paweł był świadkiem każdego kroku jej kariery.
Czuł dumę, widząc, jak Emilia osiąga sukcesy, lecz fizyczna odległość między nimi była coraz bardziej odczuwalna. Ich codzienne rozmowy przez telefon były jedynym łącznikiem, który utrzymywał ich relacje przy życiu. Wkrótce jednak presja świata mody zaczęła wpływać na ich związek. Zdjęcie Emilii i Pawła opublikowane w jednym z magazynów wywołało falę krytyki. Komentarze były bolesne i okrutne, a menedżerowie Emilii sugerowali, by zakończyła związek lub trzymała go w tajemnicy. Pewnego dnia, podczas wspólnej wizyty w kawiarni, Emilia poprosiła Pawła, by wyszedł tylnym wyjściem, aby uniknąć fotografów. To był moment przełomowy. Paweł poczuł się zdradzony i upokorzony. Kiedy Emilia opuściła kawiarnię, zrozumiał, że postawiła swoją karierę ponad ich miłość. Przez dwa lata ich drogi były rozdzielone. Emilia zdobywała kolejne sukcesy, ale w głębi duszy odczuwała pustkę. Gdy wróciła do rodzinnego miasta i ponownie zobaczyła Pawła, wspomnienia powróciły. Zrozumiała, jak wielki błąd popełniła. Zaprosiła Pawła na kolację, by wyznać swoje uczucia i przeprosić. Chociaż ich rozmowa była szczera i pełna emocji, Paweł był ostrożny. Rany przeszłości nie goją się łatwo. Gdy opuszczali restaurację, pojawił się fotograf. Paweł automatycznie odsunął się od Emilii, ale ona, ku jego zdziwieniu, objęła go i przyciągnęła bliżej. Tym gestem pokazała, że nie zamierza już ukrywać swojej miłości ani pozwalać, by opinie innych dyktowały jej życie. Razem, z splecionymi ramionami i połączonymi sercami, byli gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu. Ta historia uczy nas, że warto być wiernym sobie i swoim uczuciom, a nie kierować się opiniami innych. Czasami trzeba popełnić błędy, by zrozumieć, co jest naprawdę ważne. W końcu to autentyczność i odwaga w byciu sobą, nawet w obliczu trudności, prowadzą do prawdziwego szczęścia i spełnienia. Choć świat może nakładać na nas etykiety, które starają się definiować, z kim powinniśmy być i jak powinna wyglądać nasza relacja, prawdziwe uczucia rodzą się z autentyczności, szacunku i wzajemnego zrozumienia. Emilia, pod wpływem zewnętrznego świata mody i oczekiwań, podjęła decyzję, która oddaliła ją od Pawła, choć tak naprawdę to on był tym, który dawał jej prawdziwe wsparcie, zrozumienie i miłość. Przypadek, jakim było spotkanie po latach, pozwolił jej dostrzec błąd, który popełniła, pokazując, że często trzeba przejść przez trudne doświadczenia, by docenić to, co mamy. Miłość oparta na szacunku, zaufaniu i wspólnych wartościach przetrwa wszelkie przeciwności, a życie staje się piękniejsze, gdy potrafimy być razem, niezależnie od tego, co myślą inni. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z oceną od jednego do pięciu, aby dać znać, jak bardzo spodobała Ci się opowieść. Obejrzyj też kolejny film, który już pojawia się na ekranie. Do zobaczenia!